Ja Wam chciałem tak naprawdę powiedzieć o tym z perspektywy człowieka, który dołączył do Klubu Przedsiębiorczości kilka ładnych lat temu, ponad cztery lata temu. I byłem zupełnie w innym miejscu, byłem na spotkaniu regionalnym, na którym Adam opowiadał o tym, że możemy się spotkać. Spotkaliśmy się na drugi dzień faktycznie. Po co ja przyszedłem do Klubu Przedsiębiorczości? Szukałem kontaktów dla moich dystrybutorów, produktów, które aktualnie wtedy sprzedawaliśmy. Szukałem takich miejsc. Wyobraźcie sobie, że przez trzy miesiące wpłaciłem wadium czy wpisowe, czy jak to nazwać, abonamenty do, do czterech czy pięciu klubów biznesowych o łącznej wartości kilkunastu tysięcy złotych. I w niektórych byłem tylko raz, w jednym byłem, zdaje się, na dwóch jakichś śniadaniach i no, w większości jakby pora u mnie nie istnieje szósta czy siódma na zegarku rano. W związku z tym, jak się okazało, że w klubie przedsiębiorczości spotkania są o godzinie osiemnastej, to to był pierwszy i dla mnie najważniejszy argument, żeby w ogóle się pojawić. I, i pojawiłem się w Bielsku Białej, na drugi dzień spotkałem się z Adamem, do czego Was gorąco zachęcam. Oprócz tego, że wypełnicie formularz i to jeżeli zadzwoni do Was telefon, ktokolwiek z załogi do Was zadzwoni, koniecznie umówcie się na Zooma, na rozmowę face to face, w jakiejkolwiek formie, dlatego że to, co Adam powiedział w tej chwili w takiej pigułce godzinnej, w zupełności może tylko w jakiejś części odpowiadać Waszym potrzebom. Na pewno kiedy spotkacie się twarzą w twarz i opowiecie, jaki macie biznes, to osoba, która jest w teamie K P, a to są bardzo doświadczeni handlowcy, opowie Wam o tym, czy ten biznes ma szansę rozwijać się dzięki Klubowi Przedsiębiorczości. Osobiście uważam, że nie ma takiego biznesu, który, który nie może się rozwijać w Klubie Przedsiębiorczości. Zaczęliśmy przed pandemią. W pandemii chwyciliśmy przedsiębiorców za, za, za serca, ponieważ od pierwszego dnia, od pierwszego dnia pandemii organizowaliśmy codziennie Zoomy i mentoringi. Byliśmy pierwszą organizacją, K P było pierwszą organizacją, która tak naprawdę we wspólnej naradzie razem z mentorami i prelegentami postanowiła natychmiast wesprzeć przedsiębiorców. Lały się łzy na Zoomach, lały się łzy na kamerach, przedsiębiorcy nie radzili sobie w tych pierwszych tygodniach czy miesiącach. Przeszliśmy no, suchą nogą tak naprawdę przez powódź, zalanym, która, która zalała biznesy. I wiecie co, tak naprawdę to był pierwszy sygnał taki, który pokazał osobiście dla mnie, że, że K P to jest, to jest wartość. To nie jest tylko, że idziesz na spotkanie, rozdajesz, czy wręczasz, czy odbierasz wizytówki. Zresztą sam takowych nie posiadam, a jak rozdaję telefony, to chętnie, ponieważ ich nie odbieram od, od, od trzech lat. Natomiast fakt jest faktem, że kiedy pojawicie się w Klubie Przedsiębiorczości, no jest tam kilka dni, zdaje się, do dwudziestego czwartego czerwca, z tego co słyszałem, macie czas na, na, na to spotkanie czy na podjęcie decyzji, więc czasu nie jest wiele, ale jednocześnie kiedy będzie lepszy czas do podjęcia decyzji niż teraz? Jeżeli twój biznes w tym momencie szuka ścieżek nowych rozwoju, albo utknął w jakimś miejscu, ma stagnację, albo jeżeli chcesz rozszerzyć horyzonty, jeśli chcesz skalować ten biznes, to takie grono fachowców, przedsiębiorców na spotkaniach nawet regionalnych właśnie plus cały pakiet, który K P daje, czyli aplikacja, to, że możesz z każdym z tych przedsiębiorców skontaktować się indywidualnie, to jest niesamowita, niesamowite kompendium wiedzy, które w zasadzie może Ci pomóc wystartować. No w tej chwili K P podniosło te, te progi wejściowe i trzyletnia firma, dochody bardzo dobrze, ponieważ to gwarantuje Tobie z kolei, że wchodzisz w grono doświadczonych przedsiębiorców, czego nie miałeś jeszcze kilka lat temu. Na dzień dzisiejszy, i tu brawo Adam, brawo Jacek, że, że, te, że tego typu rzeczy robicie. Fajnie, że przyjmujecie też sugestie nasze jako waszych prelegentów i, i mentorów i ta jakość tej, tej jakość dołączania do tego klubu jest na coraz wyższym poziomie i faktycznie z perspektywy mentora na niektórych mentoringach Klubu Przedsiębiorczości, tych V I P, czasem sobie myślę, a mogłem zostać członkiem K P i, i się nie wychylać i uczestniczyć w tych mentoringach, bo to, jaką wiedzę dostają ludzie podczas naszych indywidualnych sesji mentoringowych, to czasami jest, słuchajcie, dwa, trzy, pięć zdań albo dwie, trzy, dziesięć minut, które zmieniają ich życie i te ich biznesy rosną bardzo mocno. Wskazówki dotyczące od treści internetowych, przez marketing, przez social media, przez wszystkie rzeczy, które się dzisiaj aktualnie w biznesie liczą. Pamiętajcie o tym, że kiedy dołączacie na pokład aktywnych przedsiębiorców, to ci aktywni przedsiębiorcy wykorzystują wszystkie bieżące i najlepsze narzędzia aktualne, które są na rynku. Od pierwszego dnia korzystamy z czatu G P T, od pierwszego dnia korzystamy z wszystkich możliwości, które dają najnowsze osiągnięcia w technologii. One nasze firmy w ostatnich trzech, czterech miesiącach, słuchajcie, wypozycjonowały o, o poziom wyżej. Tego wszystkiego dowiadujemy się nawzajem informując się od przedsiębiorców, którzy ten biznes prowadzą na co dzień, a można ich spotkać właśnie na, na spotkaniach regionalnych klubów przedsiębiorczości. Także z mojej strony pełna rekomendacja. Jeżeli dodatkowo zapiszecie się na pakiet V I P, o którym się nie było ani słowa, to już w kuluarach tam z Adamem sobie porozmawiacie, to spotkamy się we wrześniu na mentoringu trzydniowym na Narusie. No, osobiście mam okazję obserwować chociażby Narusę jako, jako naoczny przykład tego, jak nieistniejący biznes, bo Narusy trzy cztery lata temu nie było, to była rozmowa kilku, kilku znajomych, kilku kolegów, kilku przyjaciół podczas jednego z mentoringów, doprowadziła do sytuacji, że dwa lata później nocujemy w fantastycznym obiekcie w, na Warmii, na Mazurach, w obiekcie, który ma no, rozwój taki, że słuchajcie, jestem, jestem co trzy miesiące, co cztery miesiące i mam wrażenie, że jest ciągle nowy obiekt, ciągle nowe, nowe opcje tam się pojawiają, nowe możliwości. Rozwija się tam, tam to miejsce niesamowicie pośród stuletniego lasu. To jest jeden z oczywiście milionów, tysięcy na pewno, może nie milionów, tysięcy takich małych owoców tego, jak współpraca, jak biznes łączy biznes i jak relacje łączą relacje i jak kontrakt, kontakty robią kontrakty. K P daje wam to w stu procentach. I ja nie jestem tu dzisiaj, nie mam nigdzie napisane lokowanie produktu. Adam poprosił mnie, żebym powiedział szczerze i co sądzę o tym, czy, czy, czy warto wejść na pokład Klubu Przedsiębiorczości. Osobiście współpracuję z klubem te cztery lata. Ta współpraca jest bardzo, bardzo szeroka na wielu frontach.
I nasza firma, bo my też przecież ja nie jestem tutaj twarzą, która gada do Was teraz z komputera, tylko prowadzę firmy różne i chociażby firma Kuna System, którą się zajmuję od, od dwudziestu ponad lat w zakresie wody i powietrza, ma również rzeszę klientów wśród członków Klubu Przedsiębiorczości. Obiekt Nerusa Leśna Przystań to jest nasz klient, w każdym domku płynie woda krystalicznie czysta z wysokiej jakości filtra do wody. Na każdym piętrze w apart hotelu jest dystrybutor. W wielu domach, firmach naszych, naszych uczestników Klubu Przedsiębiorczości, członków Klubu Przedsiębiorczości płynie czysta woda. Mamy taką misję Wygraj z plastikiem. Ponad piętnaście milionów butelek plastikowych rocznie trafia do przyrody dzięki naszej firmie i Klub Przedsiębiorczości również przyłączył się do tej naszej misji. Klub Przedsiębiorczości przyłączył się do naszej misji Woda dla Medyka. W pierwszych dniach pandemii, kiedy pomyśleliśmy sobie, jak możemy pomóc szpitalom, dajmy im wodę. Jak zobaczyliśmy, że Nałęczowianka czy Ustronianka dała dwadzieścia tysięcy butelek plastikowych, które nie było jak przewieźć, nie było jak transportować, nie było jak pozbyć się odpadów, stwierdziliśmy, nie, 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 to jest bez sensu. Podłączymy w szpitalach dystrybutory wody. Kto pierwszy odezwał się na nasz apel? Klub Przedsiębiorczości. To są gwarancje tego, że właśnie oto dołączasz na pokład, który zaopiekuje się tobą, twoim biznesem, twoją firmą, twoimi ludźmi, który da możliwość też rozwoju twojej załodze. Także z mojej strony pełna, pełna rekomendacja.